Dzień dobry Państwu, kolejny odcinek programu BIZtalk, czyli rozmów o tym, jak poradzić sobie, jak wyjść z sytuacji kryzysowej. Ten odcinek może być inny od wszystkich, ponieważ branża, którą będziemy zajmować się, teoretycznie, tak jak nam się z zewnątrz wydaje, tym kryzysem raczej nie została dotknięta. Czy tak jest? Dowiemy się od naszych gości, a są nimi dzisiaj pani Anna Birna, wiceprezes zarządu I T More, pan Marcin Młyński, Codme oraz pan Michał Borowski, Nexpertis spółka z o o. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia i tak jak wszystkich zapytam o to, jak na dzień dzisiejszy sytuacja w Państwa branży, w Państwa firmach. Nam się tak z zewnątrz, obserwując branżę I T, wydaje, że to branża, która jako jedyna z tym kryzysem radzi sobie bardzo dobrze. Czy tak jest naprawdę?
Radzimy sobie oczywiście, ale nie jest też tak, że ten kryzys nas nie dotknął. Z racji tego, że jesteśmy branżą usługową, jesteśmy uzależnieni od naszych klientów. A jeżeli dotknął kryzys naszych klientów, no to rykoszetem trochę też nas dotknął.
Panowie?
No, ja mam bardzo podobne spostrzeżenia, to znaczy u nas tak w praktyce to trzech klientów spośród kilkudziesięciu zamroziło projekty, kilku, projektu, kilku klientów wstrzymało negocjacje umów, ale również bardzo szybko nastąpiło odmrażanie i tutaj można powiedzieć dwojaka odpowiedź jest na Pana pytanie, bo z jednej strony w długim terminie, jeżeli gospodarka będzie się pogarszała sytuacja, no to wiadomo, że każdego z nas to dotknie. W krótkim terminie no, Nexpertis sprzedaje usługi, które wyjątkowo są potrzebne w sytuacji pracy, pracy z domu. My uprocesowiamy organizację, digitalizujemy, więc to jest, można powiedzieć, produkt pierwszej potrzeby, stąd też zaangażowanie na przykład aktualnych klientów wzrasta i to widać bardzo mocno.
Z mojej perspektywy bardzo podobnie mogę to, co koleżanka i kolega w jakiś sposób się odnieść. W jakiejś części łączymy to, co daje branża I T, ale też edukacja. I teraz o ile w branży I T jest, powiedzmy, całkiem fajnie, o tyle z kolei edukacja dostała mocno po czterech literach. I teraz gdzieś tam staramy to się łączyć i rzeczywiście to, co mówił Michał, bardzo wyraźnie widzę tą taką tendencję, żeby z jednej strony na siebie się wstrzymać, zobaczyć, czy wszystko będzie ok, żeby przystosować się do tych zmian, które są, ale z drugiej strony jest gdzieś ta tendencja, żeby powoli wracać, bo z kolei jeśli mówimy o branży I T, to musimy cały czas się doszkalać. I teraz to, że musieliśmy cały swój biznes przenieść do, do świata online, jeśli firmy pracowały w biurach, a teraz muszą w domach, to musimy się też tego nauczyć. No i gdzieś tam to, co staramy się robić, to właśnie pokazywać, jak to, jak to robić najbardziej efektywnie.
Czy przewidujecie Państwo, że Ta część gospodarki, ta część biznesu, która przeniosła się do świata wirtualnego, już tam zostanie, czy w momencie, kiedy wszystko zacznie wracać do rzeczywistości sprzed pandemii, to też cofnie się?
Wydaje mi się, że częściowo zostanie. Jest jakby nowa rzeczywistość już zauważalna pokowidowa i to też właśnie widać u nas w firmie. Z racji tego, że świadczymy różnego rodzaju usługi, sprzedajemy różne produkty, to też tą zmieniającą się sytuację widać właśnie w zmieniających się potrzebach naszych klientów. I tak jak przez pierwsze dwa tygodnie był duży ruch w dziale obsługi informatycznej, bo trzeba było wszystkich przestawić na pracę zdalną, tak teraz największy ruch jest w dziale wdrożeniowym, który właśnie wdraża oprogramowanie przydatne w tej nowej sytuacji do planowania, zarządzania i kontrolowania pracy zespołów. Także są zmiany i w związku z tym, że też firmy kupują te oprogramowania, to znaczy, że planują chyba też taką pracę już częściowo zostawić.
Mhm.
Z jednej strony tak, bo myślę, że kryzys wszystkim nam uświadomił, jak ważne jest uprocesowienie, digitalizacja procesów biznesowych. Zrozumieliśmy, że to nie tylko przyspieszenie, optymalizacja czy spadek kosztów, ale po prostu bezpieczeństwo. Też myślę, że powoli uświadamiamy sobie, że zrobienie wideokonferencji wśród pracowników jeszcze nie oznacza gotowości na pracę z domu, że to dopiero pierwszy, pierwszy kroczek. Z drugiej strony, jak rozmowy z klientami pokazują nam, że my jako społeczeństwo nie jesteśmy do końca gotowi na pracę z domu. Bo praca z domu z jednej strony to jest oczywiście usprzętowienie odpowiednie, przygotowanie świadomości i pewnie niektórzy wieszczą, że no, wszyscy będą dalej pracować z domu, ale ja widzę, że wielu ludzi tak naprawdę w Polsce nie ma podstawowych rzeczy do tej pracy, znaczy nie ma biurka w domu, nie ma wyizolowanego pomieszczenia, w którym można sobie spokojnie popracować. Nasi klienci mówią, wie pan, no super, że dajecie to czy tamto, ale jakbyście w pakiecie jeszcze dorzucili opiekę nad dziećmi, no to to byłby dopiero komplet, prawda?
Chciałem powiedzieć.
Więc to pokazuje, że my nie jesteśmy do końca na to gotowi. A z trzeciej strony ja też do końca nie wierzę w tą pracę z domu. To znaczy, jeżeli mówimy o powtarzalnych czynnościach, które dzisiaj często też daje się automatyzować, to okej. Ale gdybyśmy, jeżeli mówimy o zadaniach niedeterministycznych, gdzie trzeba rozwiązać jakiś problem, gdzie cały zespół pracuje nad rozwiązaniem problemu, no to ja zawsze zadaję pytanie, gdzie rozwiązuje się te problemy? Czy na umówionym wideokolu, czy jak zespół idzie na kawę i swobodnie rozmawia.
Na kawie raczej, zdecydowanie na kawie, na kawie, chociaż Państwa poprzednicy także informowali o tym, że prawdopodobnie duże firmy, duże korporacje zrozumieją, że mogą w ten sposób zaoszczędzić pieniądze, zaoszczędzić na podróżach lotniczych, na hotelach, że część z tych spotkań, właśnie tych kaw, o których Pan mówi, jednak można przenieść do świata wirtualnego.
Prawda?
Jakie są Pana przewidywania?
Tak, to są, to są też moje obserwacje i tak podejrzewam, że w tym kierunku to będzie to szło. Świat się niewątpliwie zmieni. Będziemy już w innym miejscu, zupełnie inaczej będziemy podchodzić do, do, do pracy zawodowej. Ale coś chyba, co jest istotne, obserwuję tą zmianę zarówno z punktu widzenia pracodawców, jak i pracowników. Bo i jedna i druga strona musiała się zmierzyć z, z, z tymi problemami i zarówno pracownicy no, musieli się jakoś przyzwyczaić, musieli znaleźć tą, tą możliwość pracy z domu, to przysłowiowe właśnie biurko, ale z drugiej strony to też zaufanie pracodawców. I wydaje mi się, że w konsekwencji tego wszystkiego i jedni, i drudzy nauczą się, że, że po prostu, że można. I raczej nie stanie się też, to się znowu z Michałem zgodzę, nie stanie się to jakąś taką super praktyką, że wszyscy teraz przerzucimy się na online, każdy zostanie w domu i z domu będziemy robić cały nasz, nasz biznes i tak dalej. Pewnie nauczymy się po prostu w wyjątkowych okolicznościach, sytuacjach po prostu zostać w domu i jednocześnie efektywnie pracować, ale mimo wszystko raczej z, chyba wrócimy do, do pracy.
W Państwa firmach oczekiwania, Państwa oczekiwania i prognozy na najbliższą przyszłość jakie są? Bo zakładam, że pewnie nie wiemy do końca, co się wydarzy za chwilę. To są, to są zmienne, które bardzo szybko modyfikują, ale coś musimy prognozować. Co Państwo prognozujecie?
Ja czytałam akurat niedawno raport Gartnera na temat prognoz dla branży I T na ten rok i on mówi o ośmioprocentowym spadku w branży. Ale ma to dotknąć głównie producentów i dystrybutorów sprzętu, bo to są koszty, które najłatwiej ograniczyć. Na pewno będzie jakiś wzrost w sektorze oprogramowania, a tak naprawdę no to wszystko jest zależne od tej sytuacji, jak ona będzie wyglądała. Jeżeli będzie współpraca, współdziałanie i to wsparcie i gospodarka stanie na nogi, no to prognozy będą bardzo dobre.
Ja też spodziewam się, że to poziom zamówień, poziom zainteresowania będzie rósł, aczkolwiek to jest też kwestia, myślę, rosnącej świadomości. Trzeba pamiętać, że tego typu projekty, o których my tu mówimy, informatyzacja firm, to nie jest zakup drukarki, to nie jest zakup e, komputera. Nasze projekty, przynajmniej w Nexpertisie, e, to są projekty mniej informatyczne, nawet bym powiedział, a bardziej organizacyjne. My zmieniamy przyzwyczajenia, zmieniamy e, procesy biznesowe, więc tutaj jest konieczna edukacja i to, to będzie rosło, ale to nie będzie taki wzrost super szybki, że z dnia na dzień się da takie projekty uruchomić.
Ja obserwuję z rozmów z firmami, że przygotowują się na jakiś taki pewien przełom. Czy i kiedy on nastąpi, to nie wiadomo. Czy tak, może nastąpić on na pewno nastąpi. Pytanie jest kiedy. Z, z tego, co mówią mi większe firmy, no to raczej nastawiają się na po wakacjach. Że wtedy coś powinno nastąpić, przynajmniej wszystkie projekty, które, które mamy, planujemy właśnie na ten, na ten okres. I wtedy przypuszczalnie wszystko powinno ruszyć. No bo teraz szkolenia, którymi z kolei ja się zajmuję, no to jest gdzieś ten, ten, ten moment, w którym trzeba pracowników doszkalać, trzeba, trzeba budżety, które są zaplanowane, też wykorzystać, podnosić cały czas kompetencje, żeby się specjalizować. Branża I T ma to do siebie, że możemy pracować na całym świecie, siedząc, siedząc tutaj w kraju. Więc jednocześnie ta edukacja musi następować. I teraz pytanie tylko kiedy? Myślę, że tutaj w dużej mierze to jest kwestia jakiegoś takiego przełamania się i pewnej właśnie świadomości. Jeśli nauczymy się pracować i będziemy chcieli, to będziemy się rozwijać niezależnie od sytuacji.
Szanowni Państwo, tak na koniec życzeniowo, gdybyśmy mogli sobie zażyczyć, co powinno się wydarzyć, mówię o tych strukturach władzy, o strukturach tych, którzy wydają pewne prawa i rozporządzenia. Co powinno się wydarzyć, żeby było Wam w Waszych przedsiębiorstwach, firmach, w Waszej branży, żeby było łatwiej powrócić do normalności? Czego Wy byście oczekiwali?
Przede wszystkim wsparcie dla przedsiębiorców. Według mnie to, to wystarczy tak naprawdę i uruchomienie.
No ale to wsparcie cały czas podobno jest.
Podobno tak, różnie podobno też z tym bywa. Nie chcę się tutaj wypowiadać za, za wszystkich, no różnie, różne głosy są na rynku. Na pewno musi ta gospodarka stanąć na nogi, tak? Musi zostać wznowiony ruch lotniczy, bo to od tego też dużo zależy. Mamy duży eksport w kraju i ja, ja widzę po naszych klientach, którzy prowadzą projekty zagraniczne i ich obecność na, za granicą, na, na kontroli, powiedzmy, czy realizacji tych projektów jest niezbędna. W tej chwili jest to niemożliwe, tak? Też klient mówił mi z branży morskiej, że statki nie mogą przypłynąć na remonty na przykład i modernizację do naszych stoczni, bo załogi nie mają jak wrócić do domu. I to są takie pewne utrudnienia, to wszystko musi wrócić do poprzedniego poziomu, tak? U nas pewnie będzie cały czas co robić z racji tego, że dział wsparcia I T obsługuje firmy, które no, każda jedna mała firma teraz opiera się tak naprawdę na infrastrukturze I T. Tak samo pewnie dalej będziemy tworzyć oprogramowania, ale ważne jest to, żeby były te finanse na inwestycje i na te projekty rozwojowe, które właśnie teraz troszeczkę wyhamowały.
Panowie, czego wy byście sobie życzyli?
Ja bym, ja, jeżeli chodzi o samą informatykę, u nas to nie mam zbyt wielkich oczekiwań. Natomiast myślę, że ta sytuacja uświadomiła nam, jak słabe są fundamenty informatyczne urzędów, całej platformy państwowej, tak? No bo to, co biznes generalnie spodziewał się w pierwszych tygodniach, miesiącach, to szybka pomoc. I to nie jest pomoc za trzy miesiące, za pięć miesięcy, tylko każdy, kto prowadzi biznes, wie, że te pieniądze są potrzebne tu i teraz, natychmiast prawie. Żeby takie działania móc prowadzić, trzeba mieć dobre systemy, które pozwolą nam szybko łączyć istniejące dane z nowymi potrzebami, szybko budować jakieś algorytmy, które pozwalają realizować procesy biznesowe. Tego wszystkiego, jak obserwuję w mojej skromnej ocenie, nie ma. I myślę, że to, to jest coś, co musi nam wzrosnąć, krótko mówiąc, świadomość, że to jest niezbędne, żeby reagować na niebezpieczeństwa i ryzyka, które, jak się okazuje, no, są zupełnie nieprzewidywalne czasem.
Ja bym tu jeszcze do poprzedników dodał biurokracja. <laughs> Niestety cały czas kuleje strasznie. E, więc skrócenie tych wszystkich procesów, które, które trwają, trwają i się po prostu przeciągają. E, jednocześnie z drugiej strony nie do końca są jasne. I teraz jak pewny element, przez, jak, jak przez, przez nie przebrnąć? E, to są też moje osobiste doświadczenia. Próbowałem przez ileś różnych ustaw przejść, też skonsultować je z, z, z infolinią, czy powiedzmy tymi wyższymi szczeblami. I bardzo często było tak, że nikt nie potrafi odpowiedzieć na pytanie. I teraz to jest mój przypadek, kiedy ja rzeczywiście próbowałem być wnikliwy, ale teraz gdzie jest cała masa jeszcze innych przedsiębiorców, którzy może nie mają takich też możliwości, nie mają tyle czasu. Z drugiej strony to jest chyba też klarowność tego, co nas czeka z, z, nazwijmy to, z wyższych sfer, sfery rządowej gdzieś. Tak naprawdę jak wyglądają te najbliższe nasze możliwości, otwarcie gospodarki i tak dalej. Z mojej perspektywy to jest, to jest ogromna niepewność tego, co się będzie działo za miesiąc, za dwa, więc jakikolwiek sygnał, że ta gospodarka będzie się otwierać, że będziemy mogli pewne, do, do pewnej rzeczy podejść, że będziemy mogli e, zebrać ludzi w jednym pomieszczeniu i przeprowadzić to szkolenie, to jest już potężna, potężna informacja. Nawet gdyby ona była tak jakąś pewną dawką e, propozycji takiego rozwiązania, to już by było coś. Na razie czekam z niecierpliwością na takie, tego typu sugestie.
Myślę, że wszyscy czekamy. Bardzo Państwu dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia. Dziękuję bardzo za rozmowę, a Państwa zresztą jak zawsze zapraszam na krótkie podsumowanie z prezesem Zarządu Pracodawców Pomorza, panem Tomaszem Limonem. Powiem Ci szczerze, że przed tą rozmową byłem przekonany, że będzie tylko in plus i wszystko będzie doskonale z branżą I T. Wydawało mi się, że to branża, która być może nawet zyska na tej sytuacji. Natomiast okazuje się, że może nie jest bardzo źle, ale też jest dużo przemyśleń, w jaką stronę to pójdzie. Jak ty myślisz, co, co z branżą I T się będzie działo?
To znaczy ja zakładam, że nie ma obszaru gospodarczego, który nie odczuje skutków pandemii. W dalekiej perspektywie każdego to dopadnie. W mniejszej lub większej skali. Wszystko zależy od branży. Branża I T również uwarunkowana jest, co by nie powiedzieć, od innych gospodarek, od innych branż, które, które operują. Czyli jeżeli nie będzie dodatkowych zleceń, bo inne firmy na przykład podejmą się jakichś oszczędności w swojej, w swojej branży, w swoich firmach, to automatycznie odczuje to branża I T, ponieważ nie będzie nowych zleceń, nowych umów i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to nastąpi w przeciągu najbliższych kilku miesięcy, ponieważ niektóre gospodarki reagują na to, co się dzieje, z pewnym opóźnieniem.
Mhm. Myślisz, że to, że teraz bardzo duża część naszej pracy przeniosła się do świata wirtualnego, w momencie, kiedy będzie można wrócić do normalnego wykonywania tej pracy, wróci, czy w jakiejś części zostanie już w świecie wirtualnym?
Myślę, że częściowo może zostać w świecie wirtualnym. Może dojść do takiej sytuacji, że wiele firm będzie optymalizować zatrudnienie. A jeżeli będą optymalizowali zatrudnienie, będą szukali oszczędności, to może dojść do takiej sytuacji, że będą to robili poprzez redukcję właśnie zatrudnienia w zakładach pracy, optymalizację tego, może pracą zda-, pracę zdalną, może poprzez jakieś roboty internetowe, informatyczne, które będą, będą funkcjonowały. Ale to czas pokaże, jak to będzie funkcjonowało.
Dziękuję za to podsumowanie. Państwa zapraszam na kolejny odcinek BIZtalk już niebawem.